Witam w prezentacji programów SPECBUD. W tym odcinku omówię współpracę programu Rama 2D EN z programem Kalkulator Konstrukcji Drewnianych EN w zakresie wymiarowania elementów konstrukcji drewnianych bezpośrednio w programie Rama 2D EN. Program Rama 2D EN stanowi niezbędne narzędzie dla projektantów konstrukcji, pozwalające na przeprowadzenie analizy statycznej płaskich układów prętowych z możliwością sprawdzenia stanów granicznych nośności i użytkowalności prętów drewnianych według Eurokodu 5. Przedstawiony przykład to wiązar krokwiowy, typowe rozwiązanie stosowane w konstrukcjach budowlanych. Dla przyspieszenia pracy geometria dachu wraz z obciążeniami została zaimportowana z programu Dach Drewniany EN i zostanie poddana modyfikacjom w celu uzyskania ustroju ramowego. Program Rama 2D EN umożliwia dodanie, usunięcie lub edycję prętów, podpór, obciążeń i parametrów, które mogą być niedostępne w innych programach, co pozwala na zdefiniowanie dowolnego ustroju prętowego 2D. Program udostępnia bogatą bazę materiałów, zawierającą m.in. parametry różnych klas drewna litego i klejonego, uwzględnianych podczas wymiarowania, oraz innych materiałów, takich jak beton, stal konstrukcyjna i zbrojeniowa, używanych przy wyznaczaniu ciężaru własnego konstrukcji i sztywności elementów. Przed wykonaniem obliczeń elementów drewnianych w oknie założenia należy zaznaczyć opcję uwzględniającą wymagania normy drewnianej w zakresie kombinacji quasi-stałych. Jest to niezbędne do prawidłowego sprawdzenia ugięć końcowych, które będą obliczane w zależności od zdefiniowanego współczynnika KDF. Dodatkowo można włączyć uwzględnianie wpływu sił poprzecznych w obliczeniach przemieszczeń konstrukcji. W naszym przypadku obciążenia zostały zaimportowane z programu Dach Drewniany EN razem z modelem geometrycznym dachu. Dodatkowe wartości oddziaływań można wprowadzić ręcznie lub skorzystać z możliwości współpracy z programem Kalkulator Oddziaływań Normowych EN, co pozwala na automatyczne przyjęcie ciężarów materiałów, obciążeń użytkowych, czy też oddziaływań klimatycznych śniegu i wiatru. Do zadania kombinacji służy menadżer przypadków i kombinacji, w którym kombinacje można ustalać ręcznie lub automatycznie według reguł kombinacyjnych podanych w Eurokodzie zerowym. W przypadku wymiarowania elementów o przekrojach drewnianych, ugięcia chwilowe i końcowe należy sprawdzić odpowiednio dla kombinacji charakterystycznych i quasi-stałych, zgodnie z wymaganiami Eurokodu 5. Po zdefiniowaniu obciążeń i kombinacji uruchamiane są obliczenia statyczne. Program generuje wykresy sił wewnętrznych i przemieszczeń dla poszczególnych przypadków kombinacji oraz obwiedni.
Po zakończeniu obliczeń statycznych, jeżeli dostępna jest licencja programu Kalkulator Konstrukcji Drewnianych EN, można automatycznie przeprowadzić także sprawdzenie nośności elementów o przekrojach drewnianych, nadal pozostając w programie Rama 2D EN. Aby to zrobić, należy uprzednio zdefiniować w oknie założenia wymiarowania wartości długości wyboczeniowych i zwichrzeniowych oraz dopuszczalne ugięcia elementów drewnianych. Odpowiednie wartości można zdefiniować indywidualnie dla każdego z prętów lub przekrojów. W oknie wyników wymiarowania prezentowana jest tabela zbiorcza z wynikami SGN oraz SGU dla każdego elementu o przekroju drewnianym. Obok tabeli znajduje się rysunek i blok wyników szczegółowych dla zaznaczonego elementu. Sprawdzenia obejmują nośność na zginanie, ścinanie, warunki stateczności ze względu na wyboczenie i zwichrzenie oraz ugięcia elementów zgodnie z Eurokodem 5. Jeśli dostępna jest licencja programu Kalkulator Konstrukcji Drewnianych z modułem analizy pożarowej, to w programie Rama 2D EN możliwe jest także sprawdzenie przekrojów elementów drewnianych w warunkach pożarowych według Eurokodu 5 część 1-2. Ustalenie wymaganej nośności ogniowej obliczanej konstrukcji można przeprowadzić w programie Klasa Odporności Ogniowej Elementów Budynku, który działa zgodnie z zapisami rozporządzenia w sprawie warunków technicznych, jakim powinny odpowiadać budynki i ich usytuowanie. Wybrane elementy drewniane można wyeksportować do programu Kalkulator Konstrukcji Drewnianych EN w celu przeprowadzenia dalszych szczegółowych analiz wytrzymałościowych i pożarowych. Wyniki pracy z programem w formie notki można wydrukować bezpośrednio na drukarkę lub wstawić do dowolnego edytora tekstowego. Użytkownik sam decyduje, które elementy obliczeń mają znaleźć się na wydruku notki obliczeniowej. Dziękuję za uwagę i zapraszam do zapoznania się z innymi prezentacjami programów dostępnymi na kanale SPECBUD na YouTube oraz do odwiedzenia naszej strony internetowej www.specbud.pl, gdzie można znaleźć więcej informacji o programach SPECBUD.